Wyobraź sobie narzędzie A I, które pozwala Ci tworzyć profesjonalne utwory muzyczne w kilka minut. Tworzy nie tylko genialną muzykę, ale również wokale tak realistyczne, że trudno odróżnić je od prawdziwych. Tym narzędziem jest SUNO A I i to właśnie ono ma potencjał, aby zrewolucjonizować i zmienić zasady panujące w branży muzycznej na zawsze. W tym filmie pokażę Ci, jak Ty możesz zostać profesjonalnym muzykiem w kilka minut, korzystając ze szczypty magii A I. Już jesteśmy na stronie SUNO A I, gdzie znajduje się nasza aplikacja i aby zacząć tworzyć muzykę, musimy się udać do zakładki Create. Jest wiele sposobów na tworzenie muzyki z SUNO. My zaczniemy od najprostszego. Wyłączamy zatem opcję Custom i mamy tutaj jedno pole, gdzie wpisujemy informacje na temat tego, o czym chcielibyśmy, żeby nasza piosenka była oraz w jakim stylu muzycznym. Upewnijmy się również, że opcja Instrumental jest wyłączona. Do tej opcji przejdziemy później, a także upewnijmy się, że mamy wybraną wersję cztery silnika SUNO A I. Nasz prompt, czyli informacja o naszej piosence, może mieć maksymalnie dwieście znaków. Ja przygotowałem sobie taki prompt o jakości obsługi w urzędach, kolejki, biurokracja i brak życzliwości ze strony urzędników i styl Dreamy Acoustic Rock, Deep Male Voice. I jeśli nasz prompt jest gotowy, klikamy po prostu Create i SUNO wygeneruje nam teraz dwie różne wersje naszego utworu. I zobaczmy pierwszą wersję.
W kolejce stoi świat szary. Czekają ludzie zmęczeni, by czas ich nie tracił.
I jak widzimy, mamy tutaj fajną gitarę, a także niezły męski wokal. Zobaczmy teraz drugą wersję.
W kolejce stoi świat szary. Czekają ludzie zmęczeni, by czas ich nie tracił. Biurokracja gubi serca, duszę z papieru.
Aby zmienić styl muzyczny, wystarczy zmienić nasz prompt i ja tutaj napisałem energiczny pop oraz żeński głos. Naciskam Create i posłuchajmy naszych utworów.
Urzędowa, tańczące miny. Kolejka się nigdy nie kończyła. Wszystkie te biurokratyczne
I następna wersja.
Urzędowa tańczące miny. Urzędnik z twarzą niczym kamień. Serca jego zimne jak lód.
Spróbujmy jeszcze hip-hop w męskim głosie.
Yo. Wchodzę do urzędu, slalom przez biurka. Wszyscy patrzą na mnie, jakbym był z kosmosu. Pani w okienku mija mnie ze wzrokiem. Nie mam w sobie siły, by pytać o cokolwiek. W urzędzie czas płynie jak ślimak w słońcu. Kolejki nie mają końca. W tym zakątku każdy chce załatwić sprawy na lata, ale biurokracja trwa jak stara tata.
Nie jest to mój ulubiony gatunek muzyczny, natomiast nie byłbym sobą, jakbym nie sprawdził wersji disco polo. Zobaczymy, jak SUNO radzi sobie z tym gatunkiem muzycznym.
Wchodzę do urzędu, czuję się jak w mgle. Kolejka długa, końca już nie widać.
I druga wersja.
Wchodzę do urzędu, czuję się jak w mgle. Kolejka długa, końca już nie widać. Urzędnik z miną, jakby go coś bolało. Te papierki znowu nic nie znaczą.
Nie jestem fanem disco polo, ale te utwory całkiem mi się podobają. Zdecydowanie czuć vibe disco polo. Przejdźmy do innej metody, która daje nam trochę więcej kontroli nad tym, jak cały utwór ma brzmieć. Przejdźmy do opcji zaawansowanej i w tym celu klikamy tutaj przycisk Custom i pojawiło nam się kolejne okienko, w którym możemy wpisać tekst naszej piosenki, a tutaj wpisujemy styl, w jaki chcemy, żeby nasz utwór był skomponowany. Mamy tutaj też opcję Write with SUNO, czyli SUNO może nam napisać słowa do naszej piosenki. Wystarczy kliknąć ten przycisk i wpisać, o czym chcemy, żeby był tekst naszej piosenki. Ja tu sobie napisałem o rosnących cenach i inflacji w Polsce. Klikam przycisk Napisz tekst. No i mamy tutaj gotowy tekst napisany przez SUNO. W polu styl muzyki wpisujemy, w jakim stylu chcemy, żeby nasza muzyka była. Ja już sobie wcześniej wybrałem taki styl Chicago Rap, Soulful, Chipmunk Sample oraz High Fidelity. Teraz klikam Create i zobaczmy, co SUNO nam wygenerował.
Yeah. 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 Do poczty na list, do oznaczeń, taniochy pożegnanie. Klepcie, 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 klepcie. Do planszy z wyszperaną kartą połóż oznawcy kantu. Klepcie, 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 klepcie. Ha, ha. Do świadków frazesów narzekających na Klepcie, czekajcie. Grosz do grosza miła, rośnie trudny piec. Pociechę dla ducha, tak nie chwali się i leć. Hej! Wszyscy tańczcie teraz, ceny w górę lecą jak furmanowce. Róbcie to, grajcie, hej, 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 waluta.
Nie wiem jak tobie, ale mnie się to podoba. Spróbujmy następną wersję.
Yeah. Le. Do poczty na listy, do oznaczeń, taniochy pożegnanie. Klepcie, klepcie, klepcie. Do planszy z wyszperaną kartą połóż znawcy kantów. Klepcie, klepcie, klepcie. Do świadków frazesów narzekających na
To, co możecie usłyszeć na początku,
Yeah. Yeah. Yeah.
to jest właśnie ten Chipmunk Sample. Jeśli nie chcemy generować tekstu z SUNO, to możemy napisać tekst samodzielnie lub napisać tekst piosenki z czatem G P T. Ja wpisałem sobie tutaj taki tekst do chat G P T. Napisz tekst piosenki, który ma trzy zwrotki i refren o marchewce, która jest smutna, bo została zjedzona. Teraz skopiuję ten tekst chat G P T i wkleję do SUNO w pole lyrics. Muszę jeszcze pozmieniać kilka rzeczy i dodać specjalne tagi, które SUNO od nas wymaga, pokazując SUNO, gdzie ma być zwrotka, a gdzie ma być nasz refren. Tagi są dodane, teraz dodam tylko styl muzyczny i dla mnie będzie to acoustic rock chill synth, emotional female voice. Dodam jeszcze tytuł i naciskam Create. I posłuchajmy teraz naszych utworów.
Była raz marchewka, pomarańczowy blask. W ogrodzie rosła pięknie, dzień po dniu tak raz za raz. Świeciło na nią słońce, deszcz po
Zobaczmy teraz drugą wersję.
Była raz marchewka, pomarańczowy blask. W ogrodzie rosła pięknie dzień po dniu, tak raz za raz.
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby SUNO śpiewał piosenki w różnych językach. Mogę skopiować ten tekst i poprosić ChatGPT, żeby przetłumaczył ten tekst piosenki na inne języki. Wystarczy teraz skopiować wersję językową w pole Lyrics. Styl zostawiamy taki sam i generujemy, generujemy naszą piosenkę o marchewce w języku angielskim.
Once there was a carrot, orange glow, it grew so beautifully in.
Teraz język francuski.
Il était une fois une carotte éclat orange. Elle poussait si joliment dans le jardin.
Teraz wersja koreańska. Zmieńmy tylko styl na K-pop.
한때 주황빛의 당근이 있었죠. 정원에서 아름답게 자라며.
Jedną z moich ulubionych opcji jest tworzenie muzyki instrumentalnej i aby zrobić to w SUNO, wystarczy kliknąć tutaj ten przycisk Instrumental i wtedy wpisujemy tylko styl muzyczny, w jakim chcemy, żeby nasz utwór instrumentalny był skomponowany. Ja tu mam Ambient House P-Funk i klikam Create. Jeśli brakuje nam inspiracji, w jakim stylu nasza muzyka powinna być skomponowana, możemy wykorzystać ChatGPT do wygenerowania promptów. Ja na przykład zapytałem ChatGPT, generuj prompt do aplikacji SUNO A I generujący, generującej muzykę. Prompt ma być nie dłuższy niż dwieście znaków, muzyka ma być energiczna, zawierać kościelne organy oraz mocną elektryczną gitarę. I ChatGPT wygenerował mi tutaj taki prompt, kopiuję ten tekst, wklejam do SUNO i klikam Create.
Spróbujmy jeszcze kilka innych stylów, na przykład taki. Muzyka ma być podniosła i smutna i nadawać się do ilustracji ważnego wydarzenia historycznego. I mamy tutaj prompt do SUNO, który kopiujemy, wklejamy oraz generujemy muzykę w tym stylu. Spróbujmy teraz nowoczesny jazz i mamy tutaj prompt do SUNO. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam również muzykę irlandzką. Nigdy nie byłem w Irlandii, chociaż spędziłem piętnaście lat w Wielkiej Brytanii i zobaczmy, co SUNO potrafi, jeśli chodzi o muzykę irlandzką.
I jak tu nie kochać tej muzyki? Jeśli jakiś utwór nam się podoba, możemy kliknąć przycisk like i wtedy łatwiej jest nam odnaleźć w naszej bibliotece, czyli library oraz sekcja liked. Mamy tutaj wylistowane wszystkie utwory, które polubiliśmy. Możemy też przesunąć ten przycisk public, wtedy udostępniamy dany utwór do słuchania publicznie dla innych osób. Kolejnym sposobem generowania muzyki w SUNO jest przesłanie własnego pliku muzycznego, fragmentu utworu. Może to być po prostu nasze demo, które stworzyliśmy na jakimś instrumencie lub zaśpiewaliśmy i SUNO przetworzy ten utwór na swój sposób. Ja mam tutaj jeden taki plik, który skomponowałem i prześlę go teraz do SUNO. Brzmi on tak. Przesyłam go teraz do SUNO i chciałbym teraz, żeby SUNO na podstawie tego pliku stworzył nowy utwór, tak jakby kontynuację tego utworu. W tym celu klikam przycisk Extend, zostawiam opcję instrumentalną, wpisuję styl Electronic i wciskam przycisk Extend. Przypominam jeszcze raz, to jest oryginalna wersja. A teraz co stworzył SUNO? I wersja numer dwa. Wersja oryginalna była słaba, wersja przetworzona przez SUNO nie była idealna, natomiast najlepsze rezultaty w tym przypadku osiąga się wykorzystując opcję SUNO, która nazywa się Cover. Poczekamy tylko, aż SUNO wygeneruje cały ten utwór i dla dowolnego z tych utworów, tego, którego, który nam się bardziej podoba, klikamy te trzy kropeczki, idziemy do opcji Create i wciskamy opcję Cover Song. I jeszcze raz klikamy Create.
Jak słyszymy, wersja ta już jest już zupełnie bardziej dopracowana. Natomiast ta druga wersja jest już po prostu rewelacyjna. SUNO na podstawie kawałka naszej kompozycji stworzył zupełne arcydzieło moim zdaniem. SUNO posiada jeszcze kilka dodatkowych opcji. Jeśli wejdziemy tutaj w nawigację i w opcję Create, możemy przedłużyć nasz utwór, co już próbowaliśmy. Możemy wykorzystać nasz prompt jeszcze raz i go zmodyfikować. Na przykład tutaj mamy Electronic Music, tak tworzyliśmy ten utwór. Możemy coś dodać, zmienić i tak stworzyć nową wersję naszego utworu. Cover song to też próbowaliśmy. Możemy stworzyć tak naprawdę szablon naszego utworu, jeśli chodzi o wokal. Jeśli dany wokal nam się podoba, możemy go zapisać i wykorzystywać w innych piosenkach. Możemy też pobrać, jeśli mamy tekst, piosenkę z tekstem. Jeśli klikniemy opcję Get Stems, wtedy SUNO wygeneruje nam wokal i wersję instrumentalną osobno. Możemy ją też wyko- możemy ją wykorzystać wtedy w innych programach muzycznych do mm, dodatkowej obróbki. Takie wygenerowane wersje lub gotowe piosenki możemy też pobrać. W opcji Download możemy pobrać wersję M P trzy, Wave. Możemy też pobrać wideo, które poza muzyką będzie też pokazywało tekst naszej piosenki. Nawet możemy edytować to, naszą piosenkę i wchodząc w opcję Replace Section możemy sobie zaznaczyć daną sekcję naszej piosenki i po prostu zmienić ją, zmienić styl, zmienić tekst. Zamiast najlepiej możemy zrobić gorzej i wygenerować taką sekcję jeszcze raz, jeśli nam się spodoba, zastąpić tą sekcję w naszym utworze. Tak więc możliwości tworzenia muzyki z SUNO A I jest wiele. Warto jednak pamiętać, że jeśli chcielibyśmy wykorzystać tą muzykę w celach komercyjnych, konieczna jest wersja płatna SUNO, wersja Pro.
która kosztuje dziesięć dolarów, czyli około czterdzieści złotych. Nie wiem jak dla Ciebie, ale dla mnie to brzmi fantastycznie. Gdybym był wokalistą lub członkiem zespołu muzycznego, mógłbym powiedzieć, że A I wchodzi z impetem i niszczy rynek muzyczny. Ale jako entuzjasta, który zawsze marzył o tworzeniu muzyki, ale brakowało mu czasu, witam narzędzia takie jak SUNO z radością. Jeszcze trzydzieści czterdzieści lat temu, aby profesjonalnie tworzyć muzykę, potrzebna była duża wytwórnia muzyczna i ogromny budżet. dwadzieścia lat temu komputery i internet drastycznie uprościły ten proces i obniżyły jego koszty. A dzisiaj, dzięki A I, tworzenie profesjonalnej muzyki stało się jeszcze łatwiejsze i dostępne dla każdego. Ja uważam, że jest to niesamowite. A ty? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Jeśli chcesz posłuchać więcej muzyki stworzonej przez sztuczną inteligencję, zapraszam Cię do posłuchania muzyki wirtualnego artysty, który nazywa się A Andrzej. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!